Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Motoszafy na Alien ADVlog. Tym razem przyjrzymy się odzieży termoaktywnej Redline Outlast. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, to ja jestem Michał, a na Alien ADVlog znajdziesz wszystko, co związane z motocyklami, podróżami i jazdą adventure. Więc jeśli lubisz te tematy, to zostaw łapkę w górę i subskrybuj ten kanał. Dziś na tapecie mamy komplet odzieży termoaktywnej Redline Outlast. Wyjeżdżając do Turcji dostałem dwa takie zestawy z długim rękawem oraz kominiarkę. I za chwilę Wam wszystko pokażę. Na początek parę słów o technice. Ja wiem, jak to brzmi w odniesieniu do, jakby nie patrzeć, odzieży, ale uwierzcie mi, że warto chwilę o tym wspomnieć. Jak rzucicie okiem na samo opakowanie, to poza tym, że jest mega pro, w oczy rzuca się parę informacji. Mamy tu do czynienia z całoroczną odzieżą wykonaną z Outlastu, czyli specjalnej dzianiny wynalezionej dla NASA, a pierwotnym przeznaczeniem było szycie kombinezonów astronautów. Producent chwali się, że odzież ta działa w dwóch kierunkach, czyli magazynuje zapasy ciepła w tym momencie, kiedy jest nam za zimno i uwalnia jego nadmiary, kiedy jest za gorąco. I wiecie co? Nie mam pojęcia, jak do cholery to działa, ale to jest to, co się dzieje w trakcie użytkowania tej odzieży w praktyce, nie? No, 100% legit. Jeździłem w tej termie w zasadzie w skrajnie różnych warunkach, od zimna i deszczu, przez upały, po śnieg w górach i naprawdę uwierzcie mi, że w żadnym momencie nie odczuwałem dyskomfortu termicznego, no chyba że byłem już totalnie przemoczony, no ale na to jakby nie ma już silnych. Trochę gorzej było na noclegach, które no jakby nie patrzeć miałem kilka całkiem mocno zimnych, ale tam było tak zimno, że nie sądzę, żeby cokolwiek pomogło w zasadzie, poza grubszym śpiworem. Przetestowałem tą odzież również w cywilnych warunkach przeróżnych i nie mam żadnych zastrzeżeń. Świetnie reguluje temperaturę, odprowadza pot ze skóry, no i świetnie wygląda. A teraz przyjrzyjmy się jej bliżej. Oryginalnie każda sztuka jest pakowana w oddzielne takie pudełko. Ja wrzuciłem sobie po prostu jeden komplet tutaj. Mamy tutaj bluzę oraz getry. O, tak to wygląda. Mamy tutaj niezbyt nachalne, ale odblaskowe logo na piersi. Moim pierwszym spostrzeżeniem, jakie miałem, gdy otworzyłem paczkę, był kołnierzyk, bo ja nie lubię kołnierzyków, ale ten jest bardzo przyjemny w użytkowaniu, bardzo fajnie leży na szyi i kompletnie mi nie przeszkadzał, co mnie zdziwiło.
Tu mamy getry, również długie, bardzo praktyczne. Mamy tutaj przeszycia na kolanach, takie same szwy jak na bluzie, jak widzicie. Getry bardzo fajnie układają się do ciała i fajnie odprowadzają pot, temperaturę. Ja nie noszę pod nimi żadnej innej bielizny, żadnych gatek, bo te zwyczajnie robią lepszą robotę niż taka normalna bielizna. Z tego co wiem, Redline ma w ofercie też krótkie bokserki, które pewnie sobie też zamówię. Natomiast plusem długich getrów jest to, jak w gorący dzień będziecie chcieli zdjąć kombinezon motocyklowy, no to bardzo ułatwia, bo nic wam się nie lepi do ciała. Cały zestaw był wielokrotnie prany w rzekach, jeziorach, ręcznie gdzieś tam w umywalce na postoju i jak widzicie, nie ma tutaj żadnych oznak jakichkolwiek uszkodzeń, porwanych szwów czy czegokolwiek w tym stylu. Jest to w 100% bardzo dobrze wykonane, ja jestem mega zadowolony, bo naprawdę dałem im w kość w czasie tej wyprawy. Rzućmy też okiem na kominiarkę, czy też jak to woli balaklawę. Mamy tu wersję dwuwarstwową. Kominiarka tak się prezentuje. Nie będę ukrywał, ta kominiarka nie jest w tej chwili wyprana i ona jest wyjęta i zdjęta z głowy po prostu, wyjęta z kasku. Tak wygląda kominiarka. Ma dość duży otwór, co dla mnie jest dużym plusem, dlatego że ładnie nie koliduje mi z goglami, nie wchodzi mi pod gogle. Poza tym można sobie to opuścić do brody i można swobodnie pić w czasie jazdy. Kominiarka ma z przodu dwie warstwy. Nie wiem, o, może Wam pokażę w taki sposób. O, z przodu są dwie warstwy, z tyłu mamy pojedynczą warstwę materiału, pojedynczą warstwę Outlastu. Chłopaki z Redline pytali mnie, jak mi to wysłali, czy nie uwierają mnie te szwy przeszycia takie krzyżowe na głowie, ale miałem kilka innych kominiarek, w których różne rzeczy dziwne mnie uwierały. Tutaj nie miałem z tym żadnego problemu, żadnego dyskomfortu, a mam dość ciasno spasowany kask. Także wiecie, to czasami potrafi dać w kość w podróży, jak cię uwiera gdzieś kominiarka w którymś miejscu, to jest straszne. Oprócz tego, co warto zauważyć przy tej kominiarce, to dość głęboki kołnierz z przodu i z tyłu. O, teraz chyba będzie to fajnie widać. Kołnierz wchodzi nam pod kurtkę i nic nam nie podwiewa po karku, po szyi w czasie jazdy. W sklepie Redline znajdziecie też wersję jednowarstwową na cieplejsze dni, chociaż ja jeżdżę teraz też w upały i nie odczuwam żadnego dyskomfortu, że mam tutaj dwie warstwy i żeby mi było gorąco. Jest też wersja z małym otworem, wersja winter na zimę.
Zanim szybkie podsumowanie, dwie sprawy. Po pierwsze, jeśli uważasz ten film za wartościowy, to zostaw łapkę w górę, subskrybuj ten kanał i pokaż ten film komuś, kto może być zainteresowany jego treścią. Po drugie, zanim pojechałem jeszcze do Turcji, rozmawiałem z chłopakami z Redline, z ludźmi, którzy są odpowiedzialni za wyprodukowanie tych produktów i absolutnie dali mi wolną rękę do wyrażenia swojej szczerej opinii, więc to, że dzisiaj polecam Wam zestaw tej termoaktywnej odzieży, jest całkowicie moją opinią i nie ma nic wspólnego z tym, że dostałem to za darmo. <laughs> Nie, poważnie, naprawdę polecam ten produkt każdemu, kto szuka dobrej termy. A teraz podsumowanie. Plusy. Świetna regulacja termiczna i to w każdych warunkach. Uniwersalność. Subtelny design. Kilka opcji do wyboru w sklepie oraz fakt, że mamy kosmiczną technologię na naszych tyłkach. Minusy. Takim podstawowym minusem, jaki ja dostrzegam w tym zestawie, jest rozpiętość rozmiarów. To jest zestaw w rozmiarze, nie wiem, czy tu będzie widać, nie, na drugim pudełku miałem napisane. To jest zestaw w rozmiarze M łamane przez L. I wolałbym, żeby te rozmiary istniały oddzielnie, bo zdecydowanie wolałbym M-kę. Chciałbym mieć nieco krótsze nogawki i rękawy. Natomiast kolejny niższy to już jest S-ka, więc jakby to jest taki trochę minus, że musicie się wstrzelić w ten rozmiar. Następna sprawa to jest niestety wciąż brak wersji Winter w pełnym asortymencie. W wersji Winter jest tylko kominiarka, a wybierając się na przykład na Nordkap zamiast do Turcji, wolałbym wziąć grubszą termę ze sobą. Ostatnim minusem może być cena, bo za komplet getrów i longsleeve'a musicie zapłacić coś około 370 zł. Niektórych może to odstraszyć, natomiast chytry dwa razy traci i uważam, że warto wydać te kilka stówek na naprawdę porządną i działającą termę. Ale żeby wam to trochę złagodzić, macie ode mnie zniżkę 10% na zakupy w sklepie Redline. Wystarczy, że wpiszecie kod ALIENADV robiąc zakupy. Wszystko macie opisane w opisie tego filmu, a także na moich social mediach. W związku z tym sprawdźcie Facebooka i Instagrama. Tam znacznie więcej codziennej aktywności. Jeśli ten film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. A jeśli jeździsz w Redline Outlast i posiadasz taki zestaw, napisz, jak Tobie się nosi. Teraz to już wszystko, ja jestem Michał, a Ty oglądałeś Alien ADVlog. Cześć! Ale żeby... <clears throat>